Dzień dobry, Karolina Opolska. Kłaniam się nisko, a Państwa i moim gościem jest dzisiaj Michał Szczerba, eurodeputowany Koalicji Obywatelskiej. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam panią, witam państwa.
I zaczniemy od tematu, o którym, jak już mówiłam wcześniej, kiedy zapowiadałam naszą dzisiejszą rozmowę, nie chciałabym o tym temacie musieć rozmawiać, ale stał się to temat polityczny, mimo że dotyczy osoby, która nie pełniła funkcji publicznej. Chodzi o panią Barbarę Skrzypek, wieloletnią, bliską współpracowniczkę Jarosława Kaczyńskiego, która zmarła w sobotę, 15 marca. 3 dni wcześniej, 12 marca, była przesłuchiwana w charakterze świadka. To przesłuchanie dotyczyło sprawy tak zwanych dwóch wież. I politycy Prawa i Sprawiedliwości, również media związane z Prawem i Sprawiedliwością łączą bezpośrednio kwestię przesłuchania ze śmiercią pani Barbary. Wczoraj podczas spotkania w Siedlcach Jarosław Kaczyński powiedział: padła ofiarą łotrów, łotrów, którzy doprowadzili do jej śmierci. Chcę to jasno powiedzieć, oni dzisiaj próbują się bronić, oni dzisiaj próbują straszyć, ale my się nie przestraszymy. I dodał, Barbara została wezwana na przesłuchanie przez prokurator Ewę Wrzosek w sprawie, która jest zupełnie wyssana z palca. Oczywiście głównym odpowiedzialnym jest Tusk, ale szczególną rolę odgrywa tu Giertych. Oraz powiedział również, rola pani Ewy Wrzosek w tym przesłuchaniu była bardzo ważna i tragiczna. Czy widzi pan jakieś przesłanki, które mogą sugerować, że rzeczywiście przesłuchanie z 12 marca miało potem coś wspólnego ze śmiercią pani Skrzypek?
No, na początek jakby należy się odnieść do tego, jakby czym jest śmierć. No, jest jednak również związany z tym jakiś majestat tej sytuacji i godność, i respekt, i szacunek wobec zmarłych, wobec najbliższych. Najwyraźniej w tej sprawie, jak i w poprzednich, wtedy kiedy pojawia się taka sytuacja, no PiS nie ma żadnych skrupułów, wszystko traktuje jak polityczne złoto i niestety to obserwujemy. Tysiące ludzi w Polsce są przesłuchiwane, jeżeli pojawiają się w śledztwach konieczności ich zeznań. I przecież świętej pamięci Barbara Skrzypek była jedną z wielu świadków, którzy byli przesłuchiwani i tyle. Po prostu w tej sprawie dopełniono prawa, prokuratura wydała komunikat i nic się nie stało. No problem polega na tym, że nie znając przyczyny śmierci pani Skrzypek, no PiS potraktował tę sprawę jak polityczne złoto, jako element kampanii wyborczej. Ja wczoraj wiedziałem, pani redaktor, na konwencji Nawrockiego, bo Kaczyński wraca do gry, pojawia się w kampanii Nawrockiego, widziałem prezesa Kaczyńskiego uśmiechniętego od ucha do ucha, sypiącymi anegdotami jak z rękawa. No nie wygląda na człowieka w żałobie, ale cała ta operacja, którą widzimy od kilku dni, od momentu śmierci, tak, jest wykorzystywana politycznie, łącznie z tym, że pojawiają się w internecie na przykład Tak zwane posty sponsorowane.
Od sobotniego wieczora tak naprawdę.
No czyli rozumiem, że potraktowano śmierć byłej współpracowniczki prezesa Kaczyńskiego jako element kampanii wyborczej Nawrockiego. Jest to obrzydliwe, jest to straszne, jest to podłe. Natomiast musimy z tą sytuacją i z tego rodzaju polityką się mierzyć.
A czy prokuratura powinna teraz tę sprawę wyjaśnić? Wczoraj, jeśli się nie mylę, lub mogło to się również wydarzyć w sobotę wieczorem. W każdym razie politycy Prawa i Sprawiedliwości wrzucali na portal X posty o jednoznacznie brzmiącej treści. Wezwanie i wielogodzinne przesłuchanie przez neoprokurator Wrzosek było dla świętej pamięci Barbary Skrzypek ogromnym wstrząsem i ogromnym stresem. Mówiła to sama pani Barbara, gdy odmawiano jej bezpodstawnie asysty prawnika, ale i tuż po przesłuchaniu. Śmierć pani Barbary Skrzypek ma więc bezpośredni związek i z tym przesłuchaniem, i ze szczuciem na panią Skrzypek przez prokuraturę Romana Giertycha i ludzi nim związanych. Nie damy się zastraszyć. Tymczasem prokurator Ewa Wrzosek zapewnia, że przesłuchanie odbyło się z zachowaniem wszelkich standardów procesowych, a pani Barbara się nie skarżyła na stan zdrowia w trakcie.
No ja w tej sprawie jestem bardziej skłonny wierzyć prokuraturze i jej oświadczeniu niż politycznym awanturnikom, w których wczoraj nazwał były współpracownik Kaczyńskiego, obecnie minister w kancelarii Andrzeja Dudy, nazwał Nowogrodzką jako kłębowisko żmij i miejsce pełne intrygantów.
Marcin Mastalerek.
No więc ta intryga związana również z tą sytuacją tam najwyraźniej zaistniała. Nie tylko intryga, ale tak cała operacja medialna. No chcę bardzo wyraźnie powiedzieć, nie znamy przyczyny śmierci Barbary Skrzypek. Sam Kaczyński w prawicowych mediach informuje, że chorowała, że była przepracowana. Rodzina w tej sprawie również milczy.
Jarosław Kaczyński dokładnie powiedział, tak, zaczynała pracę o 7 rano, wychodziła zwykle po 12 godzinach, codziennie miała krwotok z nosa.
A dobrze, żeby zabrała głos. Tak, ale nie ma żadnego związku między przesłuchaniem, które odbyło się w środę, a śmiercią, która odbyła się w sobotę. No tym bardziej, że jeszcze po tym przesłuchaniu dochodziło również do innych rozmów, w tym z Jarosławem Kaczyńskim. Sam ciekawy byłbym, jaką presję, jaki rodzaj stresu wobec Barbary Skrzypek, wtedy, kiedy musiała zeznawać prawdę, wywierał ten człowiek. To jest bardzo ciekawe. To on, Kaczyński, uwikłał Barbarę Skrzypek we swoje brudne interesy związane z finansowaniem najpierw PiS-u, później na początku PC, później Porozumienia Centrum, później PiS-u. To on wprowadził ją do organów spółki Srebrna. To on próbował budować w centrum Warszawy wielki wieżowiec wbrew prawu, z naruszeniem prawa. Przecież pamiętamy o tym, że również był odpowiedzialny za to, żeby ten zabytek, bo to jest na ulicy Srebrnej w Warszawie, to jest zabytek, to jest przykład architektury przemysłowej XIX wieku. To jest miejsce, które związane jest z historią zgrupowania Armii Krajowej Chrobry II, które zawsze powinno być w rejestrze zabytków, w ewidencji zabytków, wtedy, kiedy
No dobrze, ale wracając do tej sprawy, czy pana zdaniem mówi pan dość stanowczo, że przesłuchanie z 12 marca nie miało nic wspólnego ze śmiercią pani Barbary 15 marca? My tej pewności nie mamy.
nie ma na to żadnych dowodów. Tak samo nie mamy pewności, czy rozmowa z Kaczyńskim miała wpływ na tę śmierć.
Czy w takim razie prokuratura powinna dokładnie tę sprawę wyjaśnić, pana zdaniem?
Z pewnością nie.
Mówi pan o tym, bo Jarosław Kaczyński mówił, że Barbara Skrzypek po tym przesłuchaniu 12 marca zadzwoniła do Jarosława Kaczyńskiego i odbyli wtedy rozmowę telefoniczną.
Wszystko. Znaczy jak było, to tylko może teraz tylko jedna strona potwierdzić.
Ja powołuję się na słowa prezesa Kaczyńskiego.
Na pewno była presja na nią, na pewno chodziło o gigantyczne, wielomilionowe zobowiązania, które spółka Srebrna chciała zaciągnąć po to, żeby wybudować coś, z czego mógłby Kaczyńskiego środowisko polityczne żyć dziesiątki lat, utrzymywać to środowisko, swoje telewizje, swoje zaplecze finansowe. Nie wyszło. Znaczy, mam wrażenie, że to jest próba również zastraszenia prokuratury, bo przecież kolejnym świadkiem, a być może nawet oskarżony będzie Jarosław Kaczyński w tej sprawie.
To ostatnie pytanie. Nie ma pan wrażenia, że gdyby to nie prokurator Ewa Wrzosek prowadziła to przesłuchanie, tylko inny prokurator, mniej znany medialnie z walki z Prawem i Sprawiedliwością, Ewa Wrzosek była przecież inwigilowana Pegasusem za czasów rządu PiS, to ta sprawa nie miałaby szans nabrać aż tak dużego rozgłosu, jaki teraz jest czyniony przy tej okazji?
Przecież nikt z nas na to nie miał żadnego wpływu, ani minister sprawiedliwości, prokurator generalny, bo przecież prokurator nie ma już ręcznego sterowania w prokuraturze. To są decyzje, które były podejmowane prawdopodobnie na poziomie prokuratury okręgowej, do której jest oddelegowana w tej chwili prokurator Wrzosek, więc być może wzięto pod uwagę również jej doświadczenie w tego typu sprawach. Natomiast prokurator Wrzosek rzeczywiście była poza rządów PiSu inwigilowana i cyberbronią o nazwie Pegasus, ale wszystko wskazuje na to, że także używano wobec niej innego narzędzia o nazwie Hermes, czyli takiej, powiedziałbym, analizy kryminalnej, którą dokonuje się poprzez analizę różnych wpisów, powiązań, połączeń na portalach społecznościowych. Wiem, że Najwyższa Izba Kontroli w tej sprawie prowadzi działania i chciałbym się dowiedzieć jak najszybciej, czy również Hermes, czyli też narzędzie zakupione podobnie jak Pegasus od izraelskiej firmy NSO, było wykorzystywane przeciwko tej konkretnej prokurator.
To zmieniamy temat. Ja tylko na koniec chciałabym złożyć szczere i serdeczne kondolencje na ręce rodziny i najbliższych pani Barbary z nadzieją, że będą mogli jednak w spokoju ten moment trudny przeżyć.
Dołączam się do tych kondolencji, bo mam wrażenie, że ta rodzina jest również ofiarą działań Kaczyńskiego.
12 marca posłowie, europosłowie Prawa i Sprawiedliwości Podczas głosowania w Parlamencie Europejskim dotyczącym rezolucji w sprawie wzmocnienia obronności Unii Europejskiej zagłosowali przeciw, mimo że wcześniej głosowali za poprawką dotyczącą tarczy Wschód, tłumacząc to tym, że ta rezolucja mogłaby podważyć rolę NATO jako głównego gwaranta bezpieczeństwa, że jest ona wezwaniem do tego, by Unia Europejska zyskała nowe kompetencje w sprawie obronności i te decyzje były podejmowane większościowo niejednomyślnie, a decyzyjność polska w sprawie naszego bezpieczeństwa z Warszawy zostałaby przeniesiona do Berlina, Brukseli i Paryża.
Po pierwsze, frakcja Kaczyńskiego o nazwie Europejscy Konserwatyści i Reformatorzy, podobnie jak moja frakcja, do której należy Platforma, Europejska Partia Ludowa, byliśmy współautorami tej rezolucji. Więc jakbyś frakcja, do której należą europosłowie PiS, miała wpływ na kształt tej rezolucji i została zgłoszona wspólnie w ramach inicjatywy kilku, kilku frakcji. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, Parlament Europejski chciał zabrać głos przed tym tygodniem, kiedy to Komisja Europejska, dokładnie komisarz do spraw obrony i wysoka przedstawiciel do spraw zagranicznych przedstawią wspólnie Radzie Europejskiej 19 marca, wszystko na to wskazuje, projekt Białej Księgi na rzecz przyszłości europejskiej obronności. I Parlament Europejski, który reprezentuje 500 milionów obywatelek i obywateli, chciał mieć swoje zdanie, swój głos w tej ważnej debacie. Nie chcieliśmy być pominięci. Dlatego też ta rezolucja w sprawie Białej Księgi jest absolutnie ważna, bo realizuje kilka celów. Po pierwsze, wzrost nakładów na obronność, nowe instrumenty, takie chociażby jak ten fundusz 150 miliardów, Europejski Program Przemysłu Obronnego, to są kolejne środki, które również na nowe technologie, na rozwój współpracy w obszarze nauki dla biznesu. No ale co najważniejsze, my jako polska prezydencja również mamy swoje okręty flagowe, mamy swoje wiodące projekty. Mamy takie projekty, które chcielibyśmy, żeby stały się fundamentem obrony Unii Europejskiej.
To z tym zarzutem osłabienia NATO i odebrania decyzyjności Polsce.
Więc wprowadziliśmy, to była tak naprawdę poprawka, którą przygotowywaliśmy w imieniu delegacji Platformy i PSL, ja, pan poseł Halicki. Ona została skutecznie zgłoszona, przegłosowana i cała rezolucja powinna być przyjęta. Oczywiście to są wszystko kłamstwa. Znaczy PiS po prostu PiS grał cynicznie, grał przeciwko swojemu rządowi. No i skończyło się nie graniem przeciwko rządowi, tylko graniem przeciwko polskiej racji stanu i powiedzmy sobie wprost, dlatego też te próby zasłaniania tego tematu, tej zdrady, tego bezczelnego zachowania przeciwko polskiemu interesowi, polskiemu bezpieczeństwu zastępowane są przez inne tematy, o których również na początku rozmawialiśmy. Ta rezolucja, chcę to powiedzieć bardzo jednoznacznie, wzmacnia NATO. W wielu sformułowaniach, które są w tej rezolucji zapisane, jest napisane, że tak naprawdę wzmacniamy europejski filar NATO. Czyli de facto realizujemy to wprost, czego oczekuje również od nas strona amerykańska, że jako Europa weźmiemy większą odpowiedzialność, nikt nie zastępuje NATO, my wspieramy NATO, nikt nie zdejmuje z rządów jakichkolwiek kompetencji w zakresie decyzji. Dalej będziemy kupować broń taką, jaką będziemy chcieli. Będziemy realizować kontrakty amerykańskie, kontrakty koreańskie.
Tego oczekuje amerykańska administracja, żeby Europa również sama się zbroiła.
I wszystko, co mówi PiS w tej sprawie, jest jednym wielkim kłamstwem.
Warto dodać, rezolucja mimo sprzeciwu m.in. eurodeputowanych Prawa i Sprawiedliwości została przez Parlament Europejski.
No nie tylko przez parlament, ale również przez całą frakcję, ludzie, premier Meloni i tak dalej. Chcę bardzo wyraźnie powiedzieć, ta rezolucja będzie zakończona wielkim sukcesem, ponieważ według moich informacji, co mogę państwu w tej chwili potwierdzić, panie redaktor, tarcza Wschód, którą przeforsowaliśmy w rezolucji, także dzięki temu uporowi zostanie włączona do Białej Księgi.
Mamy mało czasu. Jeszcze chciałam pana zapytać o najnowszy sondaż. Została nam minuta. Została nam minuta. Ja mam przed sobą nowy sondaż dla TVP Info 19:30. Ipsos, to jest sondaż tym razem partyjny, 31% dla Koalicji Obywatelskiej, to jest wzrost, 28% dla Prawa i Sprawiedliwości, 16% dla Konfederacji, 8% PSL, 6% Lewica, 3 Razem. On stoi w pewnej kontrze do sondażu prezydenckiego z kolei Opinii 24, gdzie z kolei Rafał Trzaskowski ma 32%, czyli poparcie nieco wyższe niż Koalicji Obywatelskiej, ale już Karol Nawrocki, kandydat PiSu, 19,5, czyli niemal 10% punktów procentowych mniej niż Prawo i Sprawiedliwość.
No, czyli Karola Nawrockiego jako kandydata prawicy nawet nie kupuje elektorat PiSu. Nie ma żadnych kompetencji do tego, żeby pełnić rolę głowy państwa, zwierzchnika sił zbrojnych. A druga sprawa, jednak pojawiają się co chwilę jakieś niejasne karty z jego przeszłości, albo pisze książki na temat środowiska przestępczego, być może również bardzo blisko z nim współpracując, a na pewno analizując to środowisko. Po drugie, pojawiają się nieznane karty z historii, jak na przykład wizyta w Moskwie 4 lata po aneksji Krymu przez Rosję Putina, no albo cały czas te kwestie związane z połączeniami ze środowiskiem przestępczym gdańskim, ale też no to szastanie pieniędzmi na wycieczki, na turystykę, na egzotykę, na apartamenty. No mam wrażenie, że Karol Nawrocki stał się obciążeniem,
Ostatnie bardzo krótkie pytanie.
dlatego Kaczyński wraca do gry.
Ostatnie bardzo krótkie pytanie o wybory uzupełniające w Krakowie. Wygrywa je kandydatka Koalicji Obywatelskiej Monika Piątkowska. Na drugim miejscu Mateusz Małodziński. Monika Piątkowska nieco ponad 50%, Mateusz Małodziński 31,41%, ale Prawo i Sprawiedliwość twierdzi, że to jest dobry prognostyk przed wyborami prezydenckimi, bo to jest skrajnie trudny okręg dla Prawa i Sprawiedliwości, a wynik kandydata jest wysoki.
Nie, to jest bardzo dobry okręg dla Prawa i Sprawiedliwości, czy dla partii PiS, bo wolę używać tego sformułowania.
Kraków, Małopolska to są wyborcy konserwatywni. Daliśmy łupnia PiS-owi w Krakowie, ponad 50% w pierwszej i ostatniej turze.
I kropka.
I to jest prawdziwy sondaż. Koalicja Obywatelska wygrywa z PiS-em i Konfederacją.
Bardzo dziękuję. Pan eurodeputowany Michał Szczerba, Koalicja Obywatelska, był Państwa i moim gościem. Ja szybciutko się z Państwem żegnam. Karolina Opolska i oddaję głos Joannie Mąkosie. Poranek wyborczy.